Dobra, siemanko, tutaj pierwszy odcinek z Rośliny kontra Zombie. I dzisiaj jest ze mną Sebastianix. Przywitaj się.
Siema.
No dobra, bo ja chciałem sobie jakiś nowy let's play. Przepraszam, że tutaj widzicie wszystko, ale nie mogę kamerki dać pełnej. No.
Mmm, patrzcie, co mamy. Co? Nie no, patrzcie, co mamy na pla-
Dobra. No dobra, takie, takie se tego. O, tutaj on chce muzyki. Dobra. Nie wiem, czy byśmy sobie dzisiaj może chcieli zrobić.
O, na dachu może, nie?
Jest. No dobra, zagramy, zagramy sobie na dachu może jakiegoś let's playa.
Patrzcie, ile mamy kasy. Jeśli widać.
Nie, nie widzicie.
Nie, nie widać.
O, ale obojętnie, myślę, że
Ale uwierzcie nam, mamy um, siedem, siedemset tysięcy dziewięćdziesiąt, nie.
dziewięćdziesiąt.
siedemset tysięcy dziewięćdziesiąt siedem sześćset sześćdziesiąt. O, tyle.
No, bo se, bo se jakoś zrobiłem. Nie na cheatach, to nie było to nic, ja na cheatach nie robiłem.
Może pokażemy, bo nie wiem, nawet nie uwierzę na to, co to naprawdę suma jest nie do uwierzenia.
Dobra, no to czekajcie. Ups, przepraszamy bardzo.
O nie, kaska zniknęła.
Czekajcie, ale tylko tak na chwilkę. Patrzcie na to. Widzicie? Widzicie to? Nie do uwierzenia, nie?
Do uwierzenia.
Dobra, ja teraz dam do góry kamerkę C. No, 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 mi się przewraca kamerka. Sobie mać. Dobra, jesteśmy, kurde. Przestawimy kamerkę, tak. No. Jest lepiej. Przepraszam, że nic nie widzicie, to będzie trochę głupi odcinek, ale naprawdę to nie moje wina. Znaczy, to naprawdę jest moja, ale... Dobra, jak widzicie, no to mam bardzo dużo wszystkiego. I pójdziemy może na jakieś survivale, co?
Ty.
Co? O, a ten jeszcze chce być orka. Ten chce jeszcze być, no. Co? No, my przed chwilą zrobiliśmy odcinek Zakario. Nie?
Aha.
Ale się jeszcze nie wstawił.
Wstawił.
A, dobra, już się wstawił i ten, kto subskrybuje Sebastianixa, no to widzi. O, dobra, i wszyscy... Dobra, i wszyscy są już szczęśliwi. Dobra, i teraz
Ja jestem? Nie wiem. Ja jestem szczęśliwy, ale bierzemy dach czy co?
i bali survivale. Może najpierw na tak łatwy. Dobra.
O, okej. I teraz sobie mogę usiąść, bo... Ej, no, no. <laughs> Dobra. O kurde, nie chcę to, ja chcę to. Czekajcie, zrobię cięcie na chwilę. Dobra, powróciliśmy. Dobra. I teraz to, co jest najważniejsze, to to. Nie. Wrzuć. To, to, to. Um, co byśmy się jeszcze wzięli? Nie wiem. Melona może. Może to byśmy sobie wzięli, to. Um, tak. To. I Sebastian siedzi mi tam z tyłu. Coś tam robi. <laughs> Dobra, on się nie odzywa, obojętnie. No.
Po co będę się na jego odcinku odzywał?
No dobra. Kurde, nie wziąłem. Dobra, na dolnym pasie no to trochę nie widzicie, za to bardzo przepraszam. O, no. Teraz lepiej. Dobra. Tak, i teraz bierzemy jeszcze to. No, tu też. O, musimy już go. Dawaj. Kto zna tą grę, to niech napisze może. No. Tak.
Ale jest dużo youtuberów, co grają w tą grę.
No właśnie, my myśleliśmy, że my też to i chyba będzie to bardzo krótka seria, bo po pierwsze no to mi będzie pan taki jeden naprawiał komputer, no i kurde, i będzie trochę głupie. Bo
A co się stało w ogóle?
no bo mam trochę taki komputer zepsuty, no i obojętnie.
No ale właśnie co zepsute?
No, nie wiem, właśnie jakiś wirus jest.
A i dlatego cały czas tam wyskakuje na górze po prawej.
No, dlatego. I za to was naprawdę bardzo przepraszam, ale mam takiego jakby wirusa. Dobra. Ale ci już tutaj idą, przecież nie mogą najpierw zapukać. Mogę do domku, tylko muszę od razu, kurde, wchodzić, nie? No oni tak z buta, z buta wjeżdżam. Może spie... No, dobra, pip. Kurde. Dobra, wyszła mi myszka poza to. No i bierz, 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 bierz. Ba. To też i tutaj już wszystko idzie.
Jak po słodce.
O już!
Co?
Nie, bo ja gram w Subway Surfa.
A, tak, no, Sebastian się tam coś gra u mnie z tyłu, no. Nie, to nie obchodzi. Ja tutaj se będę tu, no. Zapomniałem w ogóle tego, no. Musiałem zapomnieć. Tak, tu. Fuka, fuka, maka.
Kiedy będzie odcinek z Trollcox i Trollkill, tego nikt nie wie.
No, bo Troll Cox już do mnie nie przychodzi w ogóle. Nie wiem co. No. Ale nie przychodzi do mnie. Byliśmy znowu pogodzeni, ale już coś poszło znowu nie tak. Jak ja zawsze, zawsze coś robię złego, jak zwykle, no. O kurczę. Co, coś wyskoczyło. Bateria tego. Dobra, wiecie co? Myślę, że sobie zrobię za chwilę kolejny odcinek. Teraz skończę. Więc myślę, że wam się podobał odcinek z Plants versus.
Ty ilu minut teraz zrobiłaś?
Zombies siedem, ale obojętnie. Więc narka! Wow! Dobra. Myślę, że wam się spodobał odcinek. To był, to było moje. Ja robiłem to z Sebastianixem. Jego kanał będzie w opisie. Więc myślę, że no, więc myślę, że wszystko było dobrze. No, więc narka, do następnego zobaczenia. Woo!